Ponownie odwiedzamy Łotwę i kontynuujemy wędrówkę po tamtejszych zamkach i pałacach. Przy tej okazji zobaczymy miejsca związane z triumfami husarii. Będą też inne ciekawostki nawiązujące do polskiej historii. Koniecznie zostańcie z nami. Po wylądowaniu na lotnisku w Rydze wyruszamy samochodem na południe Łotwy. Jedziemy trasą A6. Droga prowadzi cały czas obok rzeki Dźwiny, która płynie od strony miasta Daugavpils, dawnego Dyneburga, do Morza Bałtyckiego. Zatrzymujemy się w miejscowości Salaspils, położonej około 20 km na południowy wschód od Rygi, by zobaczyć pomnik bitwy pod Kirchholmem. Widnieje na nim napis w językach łotewskim i polskim. Tu, 27 września 1605 roku, w jednej z większych w historii nowożytnej bitwie pod Kirchholmem, wojska Korony Polskiej i Wielkiego Księstwa Litewskiego z udziałem sił Księstwa Kurlandii pod dowództwem hetmana Jana Karola Chodkiewicza pokonały przeważające siły szwedzkie króla Karola IX. Zwycięska bitwa w czasie wojny o Inflanty rozegrała się właśnie na terenie obecnego Salaspils i okolic. Był to jeden z najbardziej spektakularnych triumfów husarii. Kierujemy się na południowy wschód i po 80 kilometrach docieramy do Koknese, czyli dawnego Kokenhausen. Koknese otrzymało prawa miejskie w 1277 roku i rozkwitło jako miasto hanzeatyckie w XIV wieku. Ta niewielka miejscowość, licząca obecnie około 3000 mieszkańców, leży na malowniczych brzegach Dźwiny i rzeki Perse. Znana jest głównie z bitwy, w której wojska polskie w imponującym stylu pobiły armię szwedzką w 1601 roku. Przypomnijmy, że w bitwie pod Kokenhausen również decydujące znaczenie miało uderzenie husarii pod dowództwem Chodkiewicza. W Koknese znajdują się ruiny zamku wzniesionego w XIII wieku. Budowę twierdzy zainicjował biskup Rygi Albert. Po okresie kontroli, jaką nad miastem sprawował zakon krzyżacki, zamek stał się letnią rezydencją biskupów Rygi, a w XVI wieku był ich główną siedzibą. Stąd też jego nazwa – Zamek Biskupi. Na przełomie XVI i XVII wieku o zamek walczyły siły polskie, szwedzkie, rosyjskie, a nawet wojska saskie Augusta II, które zdobyły go w 1700 roku. Podczas Wielkiej Wojny Północnej w 1701 roku Sasi zostali zmuszeni do odwrotu przed Szwedami i podczas ewakuacji wysadzili budowlę w powietrze.
Zamek nigdy nie został odbudowany, a jego ruiny od XX wieku stanowią atrakcję turystyczną. Zachowało się tylko jedno pomieszczenie, dawna sala tortur. Ruiny średniowiecznego zamku w Koknese są prawdziwym magnesem przyciągającym turystów. W sezonie letnim odbywają się tam koncerty i inne wydarzenia kulturalne. Turyści mogą także popłynąć w godzinny rejs statkiem, by podziwiać malowniczy obiekt z innej perspektywy. Z Vidzeme, czyli dawnej Liwonii, kierujemy się do regionu Zemgale, który graniczy z Litwą. Jesteśmy dokładnie w południowo-zachodniej części Łotwy, na terenie historycznego księstwa Kurlandii i Semigalii, niegdyś lenna Rzeczypospolitej. Odwiedzamy miasto o nazwie Bauska, znane Polakom jako Bowsk. To liczące niespełna 10 tysięcy mieszkańców miasteczko położone jest przy drodze A7, będącej częścią trasy Via Baltica. Zaglądamy do Centrum Informacji Turystycznej, które mieści się w miejskim ratuszu. Znajduje się tam kolekcja zabytkowych przyrządów do pomiaru towarów. W dawnych wiekach przez miasto wiódł szlak handlowy, więc za przejazd pobierano myto. Historia Bowska wiąże się nierozerwalnie z dziejami inflanckiej gałęzi zakonu krzyżackiego. W połowie XV wieku powstał tu zamek krzyżacki. Fortyfikacje wzniesiono w pobliżu rzek Niemenek i Musza, które łącząc się tworzą Lelupę. Warto dodać, że w 1561 roku wraz z całymi Inflantami Bowsk został przyłączony jako ziemie lenne do Rzeczypospolitej. Twierdza została zniszczona w czasie wojny północnej. Oprócz ruin zamku bowskiego możemy zobaczyć wnętrza nowszej części zamku zbudowanej pod koniec XVI wieku. Uwagę zwiedzających przyciąga kolorowa podłoga, która wygląda tak samo jak w XVI wieku. Odtworzone zostały także wnętrza komnat. Wśród prezentowanych zbiorów są również eksponaty związane z historią Polski. W jednej z gablot znajduje się kopia portretu króla Zygmunta II Augusta i podpisane przez niego dokumenty.
20 kilometrów od Bowska znajduje się pałac Rundale. Letnia rezydencja księcia Kurlandii Ernesta Birona została wybudowana według projektu architekta Francesco Rastrelliego. Większość wystroju pałacu powstała w latach 1765-1768. Muzeum Pałacu w Rundale powstało w 1972 roku. Po tym okazałym obiekcie oprowadzają nas przewodnicy przebrani w dworskie stroje z XVIII wieku. W trakcie zwiedzania można zobaczyć sale paradne, prywatne apartamenty hrabiego, w tym bibliotekę i sypialnię, a także apartamenty hrabiny. Z kolei na parterze znajduje się ekspozycja kuchni pałacowej. Zatrzymujemy się na chwilę w największej sali pałacowej, zwanej Białą Salą. Tu odbywały się wystawne bale i dworskie tańce. Wśród zbiorów muzealnych znajdują się liczne dzieła sztuki, w tym obszerna kolekcja malarstwa. Mamy też i polski akcent. W jednej z sal pałacu wisi portret króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Przypomina to o wydarzeniu z kart naszej historii. Otóż w 1764 roku Polska nadała tytuł księcia Kurlandii Bironowi, a ten złożył hołd lenny polskiemu królowi. Barokowy park pałacu w Rundale powstał w pierwszej połowie XVIII wieku. Po utworzeniu muzeum przeprowadzono rewaloryzację ogrodu, dzięki której odtworzony został jego pierwotny wygląd. Park rozciąga się na powierzchni 10 hektarów. Spore połacie ogrodu pokryte są kwiatami róży. Rośnie tutaj aż 12 tysięcy róż. Na koniec odwiedzamy największe miasto w regionie Zemgale i zarazem czwarte co do wielkości na Łotwie. Licząca około 60 tysięcy mieszkańców Jełgawa, która uzyskała prawa miejskie już w 1573 roku, położona jest 45 km od Rygi przy ujściu rzeki Drykszny do Lelupy. Dawna Mitawa była stolicą Zjednoczonego Księstwa Kurlandii i Semigalii. Miasto w różnych okresach swego istnienia podlegało wpływom niemieckim, szwedzkim, polskim i rosyjskim.
Blisko 200-metrowy most o nazwie Mitawa łączy centrum miasta z jedną z czterech okolicznych wysp. Najcenniejszym obiektem w Jełgawie jest XVIII-wieczny pałac usytuowany na Wyspie Zamkowej, który uznawany jest za jeden z najważniejszych zabytków Łotwy. Można go obejrzeć głównie z zewnątrz, ponieważ w jego murach mieści się obecnie Łotewski Uniwersytet Rolniczy. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia!